Dzień dobry, siema.
Siema, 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 siema.
Siema, siema.
I jeszcze raz siema.
Ja jestem z moim, y, jestem z moim kolegą wa- Cybowafelem.
No i mi się wyłączyło.
Nagrywamy live'a. Nagrywamy live'a.
Ty idź tam, dobra?
Nie. <laughs> Dobra. E, dzisiaj.
Ja gram na liczniku,
No, jeszcze z nami Jakub.
No i ma czternaście subów.
I, I jeszcze z nami jest Jakub Lorek osiem cztery osiem.
Nie, Jakub, Jakub Lolek.
Siema, siema, łapka w górę.
Lolek? Lolek.
Nie mów, nie wierzcie, nie wierzcie, on lol.
O, była aktualizacja, bo tu...
Yeah, będziemy grać znowu.
Dobra, gramy w Radianta.
A ja gram. Jak to było?
Yy, yy, go, yy, Gun of Boom.
Czekaj. Bo, bo. O, gramy właśnie w to, dziękuję Kacp. E, znaczy Wafelu.
Ale ja się przyznałem, że się nazywam Kacper.
A ja Michał. Jak mam na tym.
Wow, pisze Michał dwa kropka zero, ej.
Każdy powie, każdy wie, że...
Dobra, jedzie.
I nawet na nazwisko ma Lo- Lorek, to widać.
Dobra. No, to już widać. Emil.
Możecie go wykryć na e-mailu.
Nie, oni nie znają e-mailu.
No ja,
A skąd wiesz, mogą wykryć.
ja mam, <laughs> haha.
A ja też mam e-maila.
No też.
Chodźcie na mojego Facebooka!
To, tutaj linka,
Będzie... No,
A ty nagrywasz live'a?
tutaj linka.
no nagrywam. Nie wiesz? Czekaj, ile jest osób?
A czy nagrałeś normalny odcinek, bo tam normalny też idzie.
Zielo! Zielo osób!
A ile to masz osób?
Zielo. Zielo, no.
On ma tyle samo co ja.
Zero, ha.
Kto ma zero?
Dobra, gdzie?
Kto ma zero subów?
A nie, ja nie mam.
Ja nie.
Ja myślałam, bo ja...
A ile masz osób na live'ie?
Ja nie nagrywam live'a.
No chyba.
Fuck, napieprzają mnie, serio.
Z kamerą gra?
Ej, no właśnie. Dobra, nagram live'a.
Ja nagrywam.
A co ty nagrywałeś?
Normalny odcinek, kobietko. Ruska. No, nie gilgotaj mnie!
A ja nagrywam.
No, nie seksuj mnie.
No nie. A dobrze, że nikogo nie ma.
No nie seksuj! Nie seksuję cię.
Jest ktoś? Nie, nie ma jeszcze nikogo.
Nie seksuj! No. Nie
Lamusie!
seksuj.
Napieprzamy z bomby. No, fajnie. I to.
Dobra, ja gram w Radianta.
Siema, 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 dzień dobry.
Zobacz, ja gram w grę Radiant trzy.
Dzień dobry, dzień dobry. Wbijam na chatę.
Ile osób?
Gówno. Gówno. Czekaj, tu mam głośnik, to sobie tak co.
Cicho, bo nagrywam.
Ja też nagrywam. Lamusie.
Ja rucham się z lewem. Tak powiedział Wafel sześć.
No fajnie to wychodzi na live'ach.
Napieprzamy.
Mogę z kamereczką.
Bum, ciak, cik.
Bez kamery.
Ja też mogę. Czekaj, mogę teraz?
O, teraz patrz jaki mam, patrz jaki mam ten obrazeczek.
Mogę z kamerą! Teraz sobie włączę. Ej, ej.
Jaki?
Cicho.
Czy boba?
Ej, tu się to robi. Dotknij, aby te... Okay.
Ja mogę z kamerą. Ulala.
Yeah!
Siemaneczko widzowie, on ryknął, nie wiem czemu.
Fuck, napieprzają!
Ja jestem Cybuwafel. Stream jest z nowej gry Radianta.
A telefon nie przypominam.
Tego, tego strzelanki, nie?
Na telefonie, bo mam taką mapkę.
O, wyskoczyło mi, że Cybowafel nagrywa live'a.
Wow, nie wiedziałem.
Bum! Plecy! Plecy!
On się ruchał z drzewem, czy boba.
Plecy!
No na pewno. Ej, czemu ja tu nic nie widzę na górze? A widzę.
<laughs> Bo to masz takie kółeczko, nie? Masz takie kółeczko?
No, mam.
No.
Wiem i patrz co tu jest.
Da sobie.
Koteł, patrz, koteł tu mam.
Ja, ja mam moja, moja morda. Ja moja morda.
A ty nagrywasz kamerką?
Nie.
No to masz.
No to się da tam dać moją mordę.
Konkurs ma, miał się odbyć Pixel ale się nie odbył, bo mu mama nie pozwoliła, haha.
Nie, to nieprawda.
Prawda.
Nie.
Sam jesteś prawdą.
No sami to powiedziałeś, więc wiesz.
Nie, bo ja sam zrezygnowałem.
Nie, mówiłeś mi, że mama powiedziała, że nie
Osoby gonda. Gląd.
Sam zrezygnowałem.
można robić.
Dobra, nie kłóćcie się, chamy.
Nie wierzcie.
Ulala.
Czekajcie, ja na, ja na, ja na chwilę załączę głos. Wyłączę. Dobra robota. Co się stało?
Ktoś tam pisze?
Ej.
U mnie zero osób.
Ej, wiesz, wiesz co ja zrobiłem właśnie?
Wyszedłeś z live'a.
No.
<laughs>
Bo się wkurzył, że ja powiedziałem, że mu mama przerwała konkurs.
Bo patrz, tam masz, nie? Tu wchodzisz i tu masz głos.
Cicho, piszę na żywo. Transmisja jest na żywo online.
Shit.
Proszę nie mówić.
I wchodź na mojego plucie.
Dobra, to czekaj, wejdę.
Plucie.
Dobra.
Jakaś jakieś gówno miałem na palcu.
No nie ma tego! No! Jak ci dupnę w jaja.
<laughs> Dup.
Jaki wstyd dał na live.
Jest przekleństwo. No nie nagrywa dałnie.
Ale u ciebie.
No jakby co tego dałnie nie słyszę. Dobra, lecimy, kurde, z pełną.
Czemu masz tak mało amu?
No bo e, gram, nie?
O, grasz na moda?
Nie.
Nie na łapkach w dół.
Na moich małych.
Nie na łapkach w dół.
<laughs> Dobra.
Na małych czy na peniska?
Zamknij się, bo robisz mi obciach.
To dlaczego mówisz na małych?
Ty jesteś za mały.
No jeszcze pierdolnie.
Dobra.
Pierdolę.
<laughs>
Sorry.
Fuck! Czekaj, ktoś jest u mnie? Nie.
Jest.
Nie ma nikogo.
No ja oglądam, nie widzisz? Mam tu telewizor w oczach.
Ja cię będę oglądać teraz.
Patrz. Czekaj, muszę się podrapać.
Weź inną broń se kup. Nie A K trzydzieści.
No, ja, ja, a ja hajsu nie mam.
A K czterdzieści jest słabe.
Bo sobie kupiłem...
O, piszę na żywo.
A K czterdzieści jest fajne.
Dobra, ja zobaczę.
Ale w G T A to jest najsłabszy karabin.
O, dostałem nawet... No i no tutaj we... W tej grze...
Najlepszy karabin to karabin
Dupę.
No to nagrywamy.
A my co to na dworze nagrywamy, było tak.
No to szumy dał, nie? O, siema, kopea.
Są szumy mrówek. O, mrówki tu są.
K upy.
No mrawki! A tak.
Kupeczko. Siem.
A tak na babcię klozetową.
Siema, siema, kupeczko też. A, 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 w dupę.
Siema na babcię. <laughs> Ja tak napisałem.
Nagraj vloga. Niech ktoś nagra vloga.
Nie da się dał, nie.
Ty nagrywaj swoją kupę.
Cio, ktoś idzie.
O, transmisja się odbyła jedną minutę temu. I trwała minutę cztery.
Mm. O nie, rób Jezu, Jakub dał nie. Głupi.
Ja chcę to usunąć, kobieto.
Ej, jakie gówno. Dobra, szybko.
Jezus Maria!
To dupa.
Wycierę mu pupę, bo ci posrało.
<laughs> Opieprzano. Co za down.
No.
<laughs> Na moim live'ie jeszcze.
A tobie umyję telefon. I tobie też.
czternaście tysięcy wyświetlenia mam!
Pokaż.
A nie czternaście.
I widział, widział tylko że powiedziałem, że, że, że mama mi
<laughs>
Ui, kręcimy się.
posadziła konkurs.
Co za down?
Walnę ci w cycki, to zobaczysz.
<laughs> Co to było?
To ci walnę w kask. Dziękuję.
Co za downy?
Takie walnę ci w cycki, to zobaczysz.
To jest seks masterka, więc wiesz.
Co za downy? Kurde, no nikogo nie ma na live'ie.
Ja bym wbił, ja bym miał telefon.
No to idź po niego.
Nie mam naładowany dzień.
No informacja tupy!
Dupy.
<laughs> Informacja.
Dupy.
Nie to tupy.
<laughs>
Umyję ci głowę.
Dobra, koniec live'a. Do widzenia.
Na razie, bo walczę z masterką.
E, to ty.
No!
Ja cię su...
E, nie słuchajcie go, widzowie!
No jeszcze włączyli mi.